Hej, witajcie, z tej strony Gerard Klocki i ja zapraszam Was na krótkie co w następnych odcinkach. Zapraszam na film. No, mamy tu karty. One może trochę poczekają dłużej, bo zbliża się okres świąteczny i będą raczej troszkę większe rzeczy. Odłóżmy sobie tam na bok. No i co? Mam tu taki duży kartonik. Tam będzie, tam będą dwa zestawiki. O, tutaj już wam pokaza, tutaj już wam pokażę jeden z nich. Jest to takie Spinjitzu Zejna Slam. Tutaj oczywiście można wystrzelać. Takie kręciołki też. No jakiś manekin. Tutaj są reklamówki innych tych Spinjitzu. Pokażę wam jeszcze numer, bo ktoś może być zainteresowany przed recenzją tego zestawu. Drugi. Czy to jest w dwa pudełka? Nie, dobra. To było usztywniające. Przepraszam, że tak zasłoniłem, ale tam była fakturka i paragon. Dobra. No i jest tu taki mały zestawik plus cztery. No i co? Możecie się z tego spodziewać w następnych odcinkach. Pa, pa!